Będziemy dla was śpiewać, będziemy i tańcować, aby was ucieszyć, aby was ucieszyć i serca rozradować. Aby was ucieszyć, aby was ucieszyć i serca rozradować. Idziemy do was sercem, co nigdy nie zawodzi, bo chłopska rzetelność, bo chłopska.
Drodzy Państwo, mieszkańcy Drzewicy, mieszkańcy gminy. To jest nasze święto, to nasz moment historyczny. Cieszę się, że wraz z nami, gospodarzami tego terenu, są goście, którzy przyczynili się do budowy tego obiektu. Drodzy Państwo, pozwólcie, że teraz przywitam tylko kilka osób najistotniejszych z punktu widzenia naszego święta. W części kolejnej, rzecz najważniejsza, żeby obiekt otworzyć, trzeba przeciąć wstęgę. Poprosimy Państwa o pomoc w przecięciu, w otwarciu obiektu. Później będzie kwadrans dla nas wszystkich, żeby zapoznać się z obiektem, po czym po kwadransie zapraszam Państwa na salę widowiskową do serca Regionalnego Domu Kultury w Drzewicy. Tam będą dalsze wystąpienia, przemówienia, wreszcie gwóźdź programu, występ zespołu pieśni tańca Śląsk. Drodzy Państwo, witam serdecznie w Drzewicy w tym dniu historycznym panią marszałek Sejmu Elżbietę Radziszewską.
Podczas pierwszych obchodów Dni Drzewicy nasz kolega zaśpiewał: W gminie kultura rozwijać się musi. Są przedszkola, szkoły, wszystko to się liczy. Więc każdy robi, co tylko może, by i Dom Kultury powstał w Drzewicy. Musiało minąć wiele lat, aby zrealizowały się marzenia nas wszystkich. Od dziś będziemy mogli korzystać z nowoczesnego Regionalnego Centrum Kultury.
Prosimy zatem, najpiękniej jak potrafimy, o przecięcie wstęgi, a tym samym otwarcie nowo wybudowanego obiektu wicemarszałka Sejmu Rzeczpospolitej Polskiej panią Elżbietę Radziszewską, posła na Sejm Rzeczpospolitej Polskiej panią Dorotę Rutkowską, posła na Sejm Rzeczpospolitej Polskiej pana Roberta Telusa, członka Zarządu Województwa Łódzkiego panią Joannę Skrzydlewską, przewodniczącą Komisji Oświaty Sejmiku Województwa Łódzkiego panią Beatę Ozgę-Fleischer, burmistrza gminy i miasta Drzewica pana Janusza Reszelewskiego, przewodniczącego Rady Gminy i Miasta obecnej kadencji pana Mariana Kalużnego, dyrektora Oświaty Kultury Gminy i Miasta Drzewica pana Krzysztofa Kowalskiego, Najstarszego i najbardziej zasłużonego uczestnika zajęć w Ośrodku Kultury, pana Stanisława Wolskiego, oraz jedną z najmłodszych uczestniczek zajęć w Ośrodku Kultury, Oliwię Bombę.
Zapraszamy seniora i najmłodszego uczestnika.
Panie Stanisławie.
Proszę.
Chodź, zapraszam Państwa. Chodź, kochanie, do mnie.
Zapraszamy tutaj koło nas. Zapraszamy, zapraszamy, zapraszamy.
Zapraszamy Pana. I razem weźmiemy.
O.
A pan mi
Prosimy się przygotować na 3, 4, jeszcze za wcześnie, jeszcze moment. Czy Państwo gotowi? Drodzy Państwo, moment historyczny. 3, 4. Tniemy. Bardzo serdecznie, serdecznie, serdecznie Państwu dziękuję. Drodzy Państwo, Regionalne Centrum Kultury otworzyło dla Państwa swoje drzwi. Zgodnie z tym, o czym wspomniałem, teraz jest kwadrans, żeby zapoznać się z budynkiem, po czym zapraszamy na wprost mnie są drzwi wejściowe do sali widowiskowej. Zapraszam bardzo. Na początek Pani Marszałek wraz z parlamentarzystami, Panią Skrzydlewską, członka zarządu, która pani reprezentuje pana marszałka Stępnia. Zapraszam do pierwszej sali, sali ekspozycji zbiorów. Kultury Drzewickiej sprzed 100 lat, pierwsze zdjęcia, rok 1914. Eksponaty część wypożyczonych z Opoczna, z muzeum, część od mieszkańców, którzy chomikowali, zbierali.
Czy można dotykać eksponaty?
Można, ale z wyczuciem prosimy. Panie pośle, z wyczuciem.
idziemy zobaczyć tą porcelanę.
Pani poseł, czy pani siądzie na... Dlaczego nie? Pani marszałek.
Więc tutaj Dłużewską, więc to nie ma sprawy.
No ja widziałam, jak się tka. Ja już nie po raz pierwszy widzę takie.
I zapraszam Państwa dalej, bo ja może będę za przewodnika, dobrze? Bardzo proszę się mnie.
A bardzo bym chciała. Tradycja musi być chusteczka. Za fartuchem musi być chusteczka. Czego kiedyś nie wiedziałam, a teraz już od dawien dawna wiem. A ja mam
Muzeum część, a część od twórców ludowych.
A jak zajechali, Kasia w ganku stała, Kunikowi owsa, Jasieńkowi buzi raz po raz dawała. Kunikowi owsa, Jasieńkowi buzi raz po raz dawała.
Państwa w samym sercu Regionalnego Centrum Kultury, w sali widowiskowo-kinowej, w której za chwilę zobaczycie Państwo pierwszy koncert, a w późniejszych dniach, miesiącach występy naszych rodzimych i również zaproszonych artystów. Ale zanim to nastąpi, poproszę księdza proboszcza o poświęcenie naszego obiektu, aby dobry duch nad nami czuwał.
Proszę szanownych Państwa o powstanie na chwilę. Obiecuję, że jest to nie powstanie na bis, ale mam nadzieję, że się uda za pierwszym razem. Mam jeszcze kilka sposobów na oklaski, ale już nie. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Wszechmogący Boże, w Tobie zawarte jest całe piękno człowieka, który, jak wskazywał nam Jan Paweł II, żyje prawdziwie ludzkim życiem dzięki kulturze. Jego życie jest kulturą również i w tym znaczeniu, że przez nią człowiek odróżnia się od całej reszty istnień wchodzących w skład widzialnego świata. Człowiek bowiem nie może obejść się bez kultury. A zatem stworzeni na Twój obraz i podobieństwo prosimy Cię, Stwórco ludzkiego dobra i piękna, abyśmy w każdym czasie te przymioty w sobie odkrywali i nimi się radowali, korzystając z dorobku pokoleń ludzkich, także tej ziemi, której tradycje kulturalne przejmujemy i pragniemy kultywować. Niech ten otwierany dziś dom Regionalnego Centrum Kultury w Drzewicy stanie się miejscem wzrastania ludzkiego ducha, w którym kategorie dobra, prawdy i piękna radują naszą codzienność. Niech Twoje błogosławieństwo w tym miejscu towarzyszy wszystkim, którzy kulturę tworzą i z jej dorobku korzystają. Niech Wam błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Zasięg jest uniwersalny.
Burmistrza gminy i miasta Drzewica, pana Janusza Reszelewskiego, który swoją wytrwałością, zaangażowaniem dokonał tego, na co czekało wiele pokoleń. Regionalne Centrum Kultury w Drzewicy. Panie burmistrzu, zapraszamy.
Od Państwa zaczynam, bo to nasz wspólny sukces. Państwa doping, Państwa oczekiwania, nasza praca. Witam Państwa, mieszkańców miasta i gminy serdecznie na uroczystym dniu, dniu historycznym. Serdecznie Państwa witam. Oddział Fleischer.
Witam serdecznie wiceprezesa Zarządu Oddziału Wojewódzkiego Związku Ochotniczych Straży Pożarnych druha Tadeusza Cisowskiego. Witam proboszcza parafii Domaczno, księdza Aleksandra Mańkę. Witam proboszcza parafii Lipa, księdza Tomasza Waśkiewicza wraz z przewodniczącą Rady Powiatu panią Marią Barbarą Chomicz oraz radnym powiatowym. Witam samorządowców, gospodarzy miast i gmin. Witam burmistrza Opoczna, pana Rafała Kądzielę, wójta gminy Białaczów, pana Jacka Reszelewskiego. Witam serdecznie komendanta Komisariatu Policji w Drzewicy, podinspektora Wojciecha Dworaka, prezesa Zarządu Banku Spółdzielczego, pana Mariana Grzegorczyka wraz z panią prezes Barbarą Urantowską. Bank Drzewicki również reprezentuje pani Jadwiga Sarba. Serdecznie witam. Witam jak zwykle niezawodnych prezesów Ochotniczych Straży Pożarnych z terenu gminy miasta w Drzewicy. Witam panie przewodniczące kół gospodyń wiejskich z naszej gminy oraz właścicielkę firmy Dommet, panią Grażynę Wójcik. Zespołu Pieśni Tańca Śląsk. Serdecznie witam zespół na czele z dyrektorem zespołu, panem Zbigniewem Cierniakiem. Witam serdecznie media. Tę uroczystość będą w eter, w powiat, region, a myślę, że i w kraj przekazywały. Telewizja Polska, Oddział Łódzki, Telewizja Lokalna Opoczno, Radio Plus Radom, Radio Fama Tomaszów, Tygodnik Opoczyński Top. Teraz proszę o brawa. Drodzy Państwo, nie byłoby tego pięknego budynku, gdyby nie wykonawcy, którzy spisali się na medal. Witam serdecznie przedstawicieli, właściciela przedsiębiorstwa budowlano-usługowego firmy Agat z Kielc. Witam pana dyrektora. Przedstawiciela przedsiębiorstwa specjalistycznego Teatr z Piaseczna.
Zakład Instalatorstwa Elektrycznego Sylwester Rutka z Kowali oraz inspektora nadzoru tej inwestycji pana Zbigniewa Frankowskiego. Drodzy Państwo, witam w Drzewicy. W Drzewicy, mieście położonym wśród lasów, mieście położonym nad zbiornikiem wodnym. My, Drzewiczanie, różnie o nim mówimy. Raz jest to Drzewicki Zalew, raz staw, raz Jezioro Drzewickie. Z tegoż Jeziora Drzewickiego pobieramy wodę na obiekt wyjątkowy w mieście, położony na nizinach Tor Kajakarstwa Górskiego. Witam Państwa w mieście, które ma kilkusetletnią tradycję. W mieście, nad którą góruje wieża XIV-wiecznego kościoła parafialnego pod wezwaniem świętego Łukasza. W mieście, w którym dominują ruiny zamku, zamku ongiś siedziby Drzewickich, właścicieli miasta, od nazwiska których imię przybrało miasto. W historii naszego miasta było wiele rodów. Pozwolę sobie kilka wymienić. To Szaniawscy, to Rajscy czy Kobylańscy. Rody, które za cechę, ich cechą było przywiązanie do tej lokalnej małej ojczyzny. Ten lokalny patriotyzm. Ich cechą było przedsiębiorczość, dbałość o historię, o kulturę. Te cechy, o których mówię, w sposób naturalny przejęli kolejni mieszkańcy tego miasta, kolejne pokolenia. Nic zatem dziwnego, że możemy pochwalić się na przestrzeni dziejów tymi cechami, które na swój sposób zostały zobrazowane. Kilka faktów. Ponad 100 lat temu, właśnie z racji tych cech obywatelskich, tych postaw obywatelskich, powstała w Drzewicy Ochotnicza Straż Pożarna. To obraz tego myślenia prospołecznego. Jak Państwo łatwo policzyliście, pewnie za rok OSP Drzewicka będzie stulatką. To ten społeczny pomysł na kulturę szeroko pojętą to rok 1924. Z racji z pomysłu braci Kobylańskich w Drzewicy powstał klub sportowy. Jak łatwo policzyć, w roku ubiegłym obchodził 9 dekad funkcjonowania. Lat 4 później, rok 28 ubiegłego wieku, powstanie również z inicjatywy braci Kobylańskich Orkiestra Dęta Strażacka. Czy wreszcie rok 34 powstanie parafialnego chóru. I co bardzo warto podkreślić i trzeba podkreślić, te społeczne inicjatywy, te społeczne pomysły do dziś służą społeczności.
Kolejne lata w Drzewicy, lata, które są bogate w rozwój społeczno-kulturalny, to lata 50., 60. ubiegłego wieku. To wówczas do miasta przyjeżdżali inżynierowie, technicy, lekarze, nauczyciele, ludzie wykształceni, ludzie z pomysłami. Tutaj osiedlili się, tutaj asymilowali się z mieszkańcami Drzewicy, tutaj zakładali rodziny. Tutaj spotkali osoby chętne do współpracy, chętne, głodne na pomysły i wespół razem byli animatorami kultury. Warto wspomnieć, wówczas takich obiektów nie było. Swoistym takim domem kultury wówczas była przyzakładowa świetlica. Część z Państwa pewnie ten obiekt pamięta, część z Państwa pewnie tę kulturę tam krzewiła. W tym obiekcie organizowano wieczorki przy mikrofonie, wieczorki taneczne, były trupy teatralne, był zespół ludowy. Drugim obiektem, który określaliśmy wówczas mianem Domu Kultury, to był dom parafialny. Dom parafialny, nazywaliśmy go Domem Ludowym przed wielu, wielu laty. Tam również z inicjatywy pomysłu księdza Sadzy w Drzewicy pojawił się teatr. Aktorami byli drzewiczanie. I warto również podkreślić, zaakcentować, parę dekad później, na tej samej scenie tego samego Domu Ludowego, wówczas kina Śnieżka. Tłumy drzewiczan oglądały spektakle teatralne. Występowała młodzież, występowały dzieci. To były naprawdę profesjonalne spektakle w amatorskim wydaniu. A wówczas reżyserem, pomysłodawcą był obecny wśród nas wtedy wikary, dziś ksiądz proboszcz Tomasz Waśkiewicz. Drodzy Państwo, w tym okresie, w którym króciutko pozwolę sobie, przybliżam Państwu, warto i należy wspomnieć o kulturze ludowej. Przez te dekady, przez te, ba, stulecia, dzięki pomysłowości, dzięki chęci przekazywania pewnych wartości kolejnym pokoleniom, ta kultura była i jest. To dzięki pasji, dzięki zaangażowaniu twórców ludowych. Dzisiaj to są dobre lata dla tej kultury. Dzisiaj tym nowym akcentem jej krzewienia są powstające kolejne koła gospodyń wiejskich, koła aktywne, koła, które dzisiaj mają szansę i ją wykorzystują, szansę pracy w nowoczesnych budynkach, wiejskich świetlicach, budynkach, które są domami kultury na terenach wiejskich. To również są dobre czasy dla stowarzyszeń, dla organizacji na terenie miasta. Kolejne pojawiają się i bardzo aktywnie pracują. Za tę pracę serdecznie wszystkim Państwu dziękuję.
Drodzy Państwo, moment szczególny, że trzeba i należy wspomnieć o wszystkich tych pokoleniach, którzy o kulturę dbali, w kulturze pracowali, kulturę mieszkańcom przybliżali. Tym bardziej, że praca w trudnych warunkach, a praca okraszona znakomitymi osiągnięciami. Myślę o wszystkich tych osobach, które pracowały w GOK-u, Gminnym Ośrodku Kultury, MGOK-u, Miejsko-Gminnym Ośrodku Kultury, wreszcie od 1 stycznia Regionalnym Centrum Kultury. Praca, którą doceniamy, którą zauważamy. Tym bardziej, że praca przez długie dekady w warunkach iście spartańskich, żeby nie rzec prowizorycznych. Przyjmijcie Państwo, wszyscy ludzie kultury, ci, którzy aktualnie pracujecie, ci, którzy pracowaliście przed laty, a na tej sali jesteście, i również ci, których dzisiaj z nami nie ma. Swoiste podziękowanie. Niech samorząd podziękował, jak pięknie potrafił, tym obiektem. Drodzy Państwo, serdecznie wszystkim Państwu na ręce Pana Dyrektora serdecznie Państwu dziękujemy. Poproszę o ogromne brawa. Orli mieści 300 osób, pewnie teraz mieści znacznie więcej. Sala wielofunkcyjna, scena teatralna, a za Państwa plecami projektor cyfrowy. Do Drzewicy powróciło po latach kino, dziś cyfrowe kino. Na marginesie Państwa zachęcam, premierowy spektakl kinowy będzie miał miejsce w najbliższą sobotę. Ja zdążyłem się przez internet już zapisać. Polecam, miejsc ubywa. Proszę Państwa, sala wyposażona w nowoczesną, naprawdę nowoczesną kinotechnikę z systemem nagłośnienia sceny kina, z bogatym oświetleniem. W obiekcie jest szereg potrzebnych ośrodkowi kultury pomieszczeń, mianowicie pracownia plastyczna, pracownia muzyczna, pracownia taneczna wraz z studiem nagrań. Jest wreszcie ośrodek dokumentacji regionalnej oraz archiwizacji tych zbiorów i ma swoje miejsce, co pewnie Państwo zauważyliście, w pięknych warunkach biblioteka samorządowa wraz z kawiarenką internetową i pomieszczeniem dla opracowania zbiorów. Wreszcie mamy, proszę Państwa, punkt informacji turystycznej, sale konferencyjne, zaplecze kuchenne. Jednym słowem, obiekt na miarę XXI wieku. Z pewnością nie byłoby decyzji samorządu drzewickiego o takiej inwestycji, gdyby nie środki zewnętrzne, które wsparły ten projekt. Budowa tego obiektu była wsparta środkami z Unii Europejskiej, z Europejskiego Funduszu Rozwoju Regionalnego w ramach Regionalnego Programu Operacyjnego Województwa Łódzkiego na lata 2007-2013. Wartość projektu 12 milionów 68 tysięcy złotych, dofinansowanie 50%, czyli Unia Europejska, czyli Zarząd Województwa wspomógł nas kwotą ponad 6 milionów złotych. W tym miejscu chciałbym podziękować na ręce pani Joanny Skrzydlewskiej, członka zarządu, Za to wsparcie. Za wsparcie, które otrzymaliśmy i za wsparcie, które Drzewica otrzymywała. Proszę serdecznie panu marszałkowi w moim imieniu, w imieniu samorządowców, mieszkańców podziękować za to, że państwo dostrzegacie również problemy, potrzeby lokalnego regionu. Państwo swoimi decyzjami kreujecie rzeczywistość. Państwo macie realny wpływ na to, co się w regionie dzieje, jak region się zmienia. Dziękujemy, że Państwo dostrzegliście na mapie regionu Drzewicę. Perełkę nie tylko sportową, nie tylko perełkę infrastrukturalną, ale również potencjał kulturalny.
Nie byłoby obiektu, gdyby nie kolosalna praca, którą wykonali moi współpracownicy, pracownicy Urzędu Gminy. Proszę Państwa, to jest nasz wspólny sukces. To jest nasze wspólne, rzekłbym, dziecko, wspólne dzieło. Nie będzie nazwisk, ale nie mogę nie wspomnieć. Wiem, że pan Jarek tego nie chce. Panie Jarku, myślę o panu Jarku Bombie. Ogromne brawa, należy się panu medal. Serdecznie dziękuję służbom powiatowym, z którymi pracowaliśmy na etapie budowy, od etapu uzyskania pozwolenia na budowę, aż po odbiory techniczne z decyzją o zgodzie na użytkowanie obiektu. Bardzo Państwu dziękuję. Dziękuję raz jeszcze firmom wykonawczym i na końcu, proszę Państwa, Państwu, mieszkańcom miasta. Dlaczego Państwo fizycznie tego nie budowaliście? Ale to Państwo do mnie, do burmistrza słaliście sygnały, że jest taka potrzeba. To Państwo pytaliście, czy jest uchwała podjęta. To Państwo czasem pytaliście, jak z środkami, czy się wreszcie uda. Stąd Państwu dziękuję za ten doping, za to, że Państwo kciuki trzymaliście, żeby się udało i nam się wspólnie udało. Dziękuję bardzo. Drodzy Państwo, Pani Marszałek, Państwo parlamentarzyści, Pani Wicemarszałek, drodzy księża, drodzy Państwo, życzę sobie i Państwu, oby ten piękny obiekt, Regionalne Centrum Kultury w Drzewicy, służyło kulturze lokalnej, regionalnej i narodowej. Dziękuję bardzo. A żebyście Państwo zobaczyli obiekt w pełnej krasie, bardzo proszę o odsłonięcie serca Domu Kultury sceny. Serdecznie proszę.
Dziękuję bardzo. Drodzy Państwo, chciałbym przy tej pełnej sali podziękować. Poproszę na scenę panią wicemarszałek Sejmu, Elżbietę Radziszewską. Pani marszałek, bardzo proszę.